Boli!
Jak to boli? Przecież jesteś twardy!
Może wewnątrz, ale nie z zewnątrz. Nie, z lewej.
Środek ciężkości.
Nie, lekkości.
Według mnie to dlatego, że on jest zaokrągły. Lepiej gdyby był płaski i gruboziarnisty.
Płaski to teraz modne. <laughs> Ja płaski? Nie do pomyślenia nigdy, ale to prze nigdy nie pozwolę na to, by być płaskim.
Ja to kiedyś byłem twardy, silny, mocny. Wszyscy bali się, nie mogli mnie powalić. Wyobrażasz sobie? Taki porośnięty mchem, skrywający tajemnice, ukryte pod nim skarby.
Skarby? Gdzie? Gdzie są skarby? Obudzili mnie.
Śpij, maleńki, śpij. Skarbów już nie ma. Wszystkie odnaleźli.
A, to szkoda.
A ten? Dlaczego tak dziwnie leży? Bo boli.
Nie ma na to rady?
Nie pamiętam.
Hmm.
Nie pamiętam, jaki chcę być.
Nie wypada nie pamiętać.
Niby tak, ale ja też zapomniałem.
Tobie też nie wypada. Takie zapominanie jest bardzo niegrzeczne.
Niby tak, ale życie kamieni jest wieczne.
Wieczne.
Słucham?
Nie pamiętać wiecznie, to jakby zapomnieć własną pamięć.
To zaszczyt. Trwał w swej niepamięci.
Albo tak, wieczny pokój jego cieniem.
Albo tak, tu spoczywa, z pokorą i niezachwianą wiarą w lepszy przyszły żywot.
Spokój jego kamiennej duszy.
Niech odpoczywa w Bogu.
Bóg w Bogu się utrwala.
To ja w dowód pamięci i żalu święcę ten żwirek.
Ja też. Boli głowa.
Milcz! Nie w tej chwili, kiedy pamięć się utrwala.
Nie pomogło, dalej boli głowa.
Milcz! Powiedział, że przyjdzie.
A jeżeli to nieprawda? A jeżeli powiedzieli tak, żebyśmy nie przestawali czekać?
Jeżeli teraz maluję inne kamienie, piękniejsze, ciekawsze, oryginalniejsze, szlachetniejsze, jeżeli dla niego nie jesteśmy nic warci?
To niemożliwe! Przecież istnieje coś takiego jak tradycja, wieloletnie doświadczenie w reprezentowaniu różnych prądów w sztuce, a wiara w metafizyczne znaczenie czasu i przestrzeni, która teraz uobecnia się w nowoczesnym pojmowaniu formy i koloru.
A ten znowu filozofuje.
Tak, jakby od tej filozofii świat się zmieniał. A tu nic! Kamienna stagnacja!
Ja przepraszam, a Bluestones?
Błękitny krąg w Stonehenge?
Głazy dolerytowe?
Głazy dolerytowe są nadal przyczyną wielu domysłów. Od dawna sądzono, że pochodzą z gór Preseli w południowej Walii, o czym świadczy ich skład skalny.
Nieborowskie baby z dwunastego wieku?
Podobno przyłożyły do tego swoją rękę istoty z kosmosu, używając Stonehenge jako lądowiska dla swych pojazdów kosmicznych.
Zasada wewnętrznej konieczności, harmonia formy i barwy, prowadząca do doskonałości, świętości, używanie ewangelicznych talentów, będących oddziaływaniem martwej natury na oko i ucho.
To jak skała.
I nikt cię nie zniszczy.
Cisza! Ktoś idzie!
Może to on!
Nie, to nie on.
On!
Nawet jeżeli to on, to i tak nas przeoczy. Potraktuje jako zwykłe polne kamienie.
To on! Podobno ilekroć nadchodzi, zmieniają się kolory w otoczeniu i słychać dźwięki różnorodnej muzyki.
To fascynujące, jesteś cały żółty.
A ty czerwony!
Niebieski.
Zielony!
Pomarańczowy!
Chcę zostać błękitna, zjednoczyć się z niebem i tak lekko po nim pływać. Stać się wcieleniem transcendencji, być nieosiągalną dla nikogo. Młodzieńcza, wiecznie młoda, niosąca ze sobą radość, żółć. Sprawne ciało to podstawa. I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, i raz, dwa.
Uwaga! Do akcji wkracza burżuazyjna zieleń. Dostojna, pełna powagi i rozsądku, dająca poczucie pewności i uspokojenie zmysłu.
Przywołuje namiętną czerwień, która obudzi każdego. Nikt nie będzie już spokojny. Niech wszystko pulsuje jak krew w żyłach.
Aż do całkowitego zaniku barwy, do zatopienia się w milczeniu. Czy to nie magiczne?
A masz czerwony?
Chcesz? Dodam ci żółtego i już jesteś pomarańczowy.
Oddaj mu biały.
Ja przywalę zielony.
Jesteś fioletowy, a ten, popatrz, cały czarny.
Teraz z elementami zieleni.
I jeszcze! No bo oddam!
Ja już mam dosyć tych zmian. Ciągłe dopasowywanie się do kompozycji straszna robota.
Nie gadaj, tylko się przesuń. Bo przyjdzie i zacznie od nowa malować. To już czwarty kolor. Więcej nie wytrzyma.
Najgorsze to jest to skrobanie.
Ja też nie lubię, jak mnie łaskoczą.
A to wszystko przez to, że źle w kręgu się ustawiliśmy.
Dobrze.
Jak dobrze. Gdyby tak było, przysłaliby nam rzeźbiarza, a nie malarza.
Dobrze. Wszystko zgodnie z instrukcją się odbyło. Tylko teraz zamiast rzeźbić, malują. Taka moda.
Znowu ta moda i moda. Trzeba będzie czekać na deszcz. Pamiętajcie, że jak znowu tylko zacznie padać, ustawiamy się w magiczny krąg.
Poczytaj Kandyńskiego, a będziesz wiedziała, co to abstrakcja.
Zamożny syn kupca herbacianego z Moskwy.
Kandyńskiego, u którego kreatywna, intuicyjna swoboda splata się z logiką.
I co, teraz przyjdzie?
A kto to wie? Uwaga, boli!
Ja z abstrakcjonistów oprócz Kandyńskiego i Rothki lubię okres kwadratowy u Malewicza, Paula Lee, czasem nie we wszystkim Morrisa Louisa.
O, przepraszam.
Tak, niech deszcz i wiatr odznaczy na mnie swoje piętno. Wtedy położę się na łące, będzie przychodził jakiś ambitny młody człowiek, usiądzie na mnie, dostrzeże, opisze i wstawią mnie do muzeum.
Muzeum? Też mi wolność. A byłaś kiedyś w muzeum? Siedzisz w tłumie samych doskonałości. Za dnia nikt nie zwraca na ciebie uwagi. A w nocy wszyscy kłócą się, kto ważniejszy. I opowiadają długie i nudne historie oparte na tradycji. Najważniejsze to godnie się zestarzeć.
A ja tak bardzo chciałbym być inny. Tak bardzo chciałbym, by było widać mnie w całej okolicy. By przybiegły dzieci i bawiły się koło mnie.
Słyszę dziwne odgłosy.
Zdaje ci się, to tylko wiatr szumi pośród drzew i kropelki rosy spadają z liści, wprost w poetycką zieleń traw. Sarna o poranku pokonuje ścieżki.
Mamy wieczór! Zaczyna się! Szybko ustawiamy się!
Szkoda, że kamienie go nie interesowały. A szkoda.
Jakby się nam przyjrzał, to by dostrzegł naszą prawdziwą wartość.
Długo tak trzeba stać.
A, no długo.
Sto, dwieście, a może jeszcze więcej lat.
A nie ma ulg dla tych, co już długo żyją i niedługo się rozpadną. Ja nie mam czasu wyczekać dwieście lat. Zresztą cało, całe moje życie na coś czekam. Nie skarżę się. Taka jest natura kamienia.
Najpierw marzyłem, by mnie wybrali spośród innych bloków kamiennych. Potem, jak już znalazłem się w pracowni, to obawiałem się, że kurzem obrosnę. Wreszcie nadszedł dzień, gdy zaczął nade mną pracować. Wbijał dłuto raz po raz bez żadnego namysłu. I tak obnażonego z duszą na wierzchu pozostawił na długie miesiące. Następnie, delikatnie uderzając, stworzył ze mnie piękną i delikatną kobietę.
Zawsze byłam zazdrosna, jak zachwycali się tobą. Te delikatne muśnięcia. Chciałam, by choć raz zapomnieli o tobie i zauważyli mnie.
Przepraszam, że zazdrościłem.
To ja przepraszam, że nie zauważałam.
Chociaż raz, by o nas zapomnieli!
Usłyszeć coś normalnego, zwykłego. Coś takiego, co nie obliguje do bycia w ciągłej gotowości do zachwytu.
Nie mam rąk!
Jesteś piękna.
Tak bym się wyprostował.
Przestać myśleć.
Zdjąć maskę.
Zasnąć.
Gonić się z wichrem.
Nie! Nie czyń tego!
Dziwne, niczego nie rozumiem.
Nie zmieniaj nas! Jesteśmy wreszcie sobą! Nigdy nie będziemy sami! Pamiętaj, potrzebujemy ciebie! Zostań z nami!